Zaraz, zaraz. Czy ty wczoraj zerwałaś z Markiem?
Nie. To on ze mną zerwał.
Hmm. Do tego to jeszcze wrócimy. Ale jeśli dobrze zrozumiałam, to potem zamiast do mnie zadzwoniłaś do swojego byłego męża.
Oj, nie myślałam jasno.
Nie przerywaj mi. Zadzwoniłaś do tej niewiernej szui, poszłaś z nim na kolację, upiłaś się i pozwoliłaś mu spać u siebie na kanapie. Pominęłam coś?
No, chyba tylko tyle, że Leszek próbował mnie pocałować.
Mhm. No to mam tylko jedno pytanie. Czy ty kompletnie oszalałaś?
No ale chodzi ci o Marka czy o Leszka?
No a jak myślisz? No Marek jest durnym frędzlem i pożałuję, no niech go tylko dorwę. Ale Leszek? Czy ty naprawdę myślisz, że on ma uczciwe zamiary wobec ciebie?
Ja o tym myślałam i zastanawiałam się, czego on tak naprawdę mógłby ode mnie chcieć. Kasy? No, ten wisiorek kosztował prawie półtora tysiąca. Sprawdziłam. Wczoraj za kolację też płacił Leszek. Ja w międzyczasie nie wygrałam na żadnej loterii, ani nie dostałam żadnego spadku.
Mhm. Czego może chcieć Leszek? Mm, dobre pytanie. Seksu?
Mm. Monia, ja przyznaję, że jestem niezła w te klocki, ale bez przesady.
Słuchaj, a może to kwestia ego? Założył sobie, że cię odzyska w przeciągu pięciu minut. No i wkurza się, że nie poszło tak gładko.
Ja przyznaję, że on jest egoistą i że bardzo mnie skrzywdził, ale przecież Leszek nie jest żadnym psychopatą. Może on tak naprawdę zdał sobie sprawę z tego, że jego życie beze mnie nie było szczęśliwe.
Ale ty chyba nie zamierzasz do niego wracać?
Mm, nie. Nie, no ale może na kawę czasem się z nim umówię.
Mhm. To nie zabrzmiało przekonująco. Strasznie się boję, że ten durny Marek pchnął Dankę prosto w ramiona Leszka.